Ja, trochę zaoszczędziłem na ostatniej naprawie, ale widzę, że wszystko działa. O, witajcie, cieszę się, że jesteście. Ach, urwisy, co tam macie? Zamówienia na prezenty. A, Marku? Zobaczmy, co dla ciebie szykują elfy. No, no. Fiu, fiu, widać, że ktoś o ciebie dba. Oj, zazdroszczę. Sprawdzę tylko nasze fundusze. Ech. O, ups. Ej, znowu mi się trochę przysnęło. Marku? Witaj w moim domu. Ach, widzisz, zmogło mnie, bo ciągle robię nadgodziny. Ten chciałby telefon, tamta szminkę. Czy ja mam to wszystko spamiętać? O, w sumie tak. W końcu jestem świętym Mikołajem. <laughs> Właśnie, zobaczmy, jakie w tym roku mamy zamówienia. Szanowny Mikołaju, proszę o szczupłą sylwetkę i gruby portfel. Tylko proszę, żebyś znowu ich nie pomylił. A, no nie, znowu reklamacje. Ech. No. Chociaż z drugiej strony to dobrze, że ktoś we mnie jeszcze wierzy. No, czemu nie? A tu wezwanie do zapłaty. No co to, zdjęcie z fotoradaru? To do mnie? No kurczę, blaszka, co? To jak ja mam teraz rozwozić te prezenty? Toż to jakieś nieporozumienie. Dobrze, dobrze, spokojnie, bez nerwów, bo znowu opróżnię lodówkę, <laughs> tak jak w zeszłym roku. Dobrze, sprawdźmy może lepiej, co tam o tobie napisali. Marku? Zobaczmy, co tu ma... Co tam? Naprawdę? No, no, ciekawych rzeczy się o tobie dowiaduję. O, piękne zdjęcie. Chyba zmienię swoje profilowe, bo się elfy ze mnie nabijają. Naprawdę ładnie wyglądasz. Wiem też, że masz najlepszą żonę na świecie. Dobrze, zobaczmy teraz, kto o tobie wie najwięcej. Roxanko, Roxanko, podejdź tutaj, moja miła. O, domyślasz się już, kto to może być? Hmm? No proszę, kogo tutaj mamy? <laughs> Jak dobrze mieć kogoś takiego obok siebie.
Muszę ci jednak coś powiedzieć. Otóż skonsultowałem się z twoimi bliskimi i wspólnie doszliśmy do wniosku, że jeżeli chcesz otrzymać ciekawy prezent, to pamiętaj. Zabierz ją na drugi miesiąc miodowy. Tak o. No dobra, zasiedziałem się, zagadałem. Czas na trochę ruchu. Pokażę ci parę ciekawych kroków. Zaczynajmy.
Ooh, la la.
Ooh, la la.
Sing ooh la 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 la. Come on, yo. Ooh, la la.
Oh yeah.
Sing ooh la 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 la. Come on, yo.
Da da da. Ooh, la la la. Yeah, la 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 la.
Ooh, la la. Sing ooh la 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 la. Come on, yo. Ooh, la la. Sing ooh la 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 la. Come on, yo. Ooh, la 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 la. Come on, yo.
Oh yeah.